Przestań, to boli. Nie wierzę. Wracajmy do domu. Musimy to uczcić. Zapraszam na kawę. Nie teraz. Koki jest zmęczona. Ja stawiam. Mam pieniądze. Ile? To przyszły zarobek Koki? Jestem za nią odpowiedzialny. Pieniądze są moje. Będę na nie ciężko pracować. Dobrze. Wcześniej zaczynasz walczyć o prawa kobiet. Mężczyźni są tacy źli. Nie chcę o tym mówić przy dziecku. Pierwszy raz twoje włosy nie wyglądają jak peruka. Co? Pamiętaj, że masz u mnie dług. Mam kiepską pamięć. Przyprowadziłem koki. Wyciągnąłem pomocną dłoń. Chodźmy na pizzę. Nie. Proszę, dostałaś pracę. Nie krzycz, dobrze. Pizza i lody? Waniliowe. W porządku. Czekoladowe. Gdzie samochód z szoferem? Tutaj, proszę. Dziękuję. Witaj, kochanie. Co tu robisz? Jestem szoferem. Odwiozę cię dokąd chcesz. Ślicznie wyglądasz. Ja Miałam straszny dzień. Nie pogarszaj go. Jestem tu, żeby cię wozić i żeby poprawić twój nastrój. Zabawimy się. Zawieź mnie do sklepu. Spiesza się. Spokojnie. Najpierw pojedziemy do supermarketu. Kupię kilka piw i napijemy się. O nie, wysiadam. Drzwi zamknięte. Co robisz? Otwórz. Nie. Otwieraj. Nie. Natychmiast. Jedziemy. Wypuść mnie. To wcale nie jest zabawne. Chcę wysiąść. Martin, nie teraz, spieszę się. Chorwaci, mam poważny problem, nie mogą dłużej zostać. Zabierz ich do hotelu na wycieczkę, wymyśl coś. Weź ich tam, gdzie kiedyś. Co ja im powiem? Co? Zatrzymaj się, bo wyskoczę przez okno. Nie możesz. Jedziemy do sklepu. Patrz na drogę, zabijesz nas. Uwielbiam twoje nogi. Kike, patrz tam. Czekaj. Uważaj. Może pojedziemy w jakieś miłe miejsce. Nie chcę. Nawijemy się czegoś, wprawimy w dobry nastrój. Uważaj! Umiesz prowadzić? Może nie jestem Martinem, ale umiem. Patrz na drogę. Usiądź obok mnie. Widok Twoich nóg mnie rozprasza. Zbladłeś, kiedy powiedziałam o ciąży. Zabawne. Trochę się przestraszyłem, ale ty bardziej Nieprawda Myślę, że byłaś zazdrosna Wkurzyłaś się Ciekawe, dlaczego miałabym być zazdrosna Nie wiem, może ci na mnie zależy Co to? Glinda się zatrzymała Już po nas